Tour de Pologne, czyli jedna z najbardziej prestiżowych imprez sportowych, ponownie zagości na Kujawach i Pomorzu. Kolarze rozpoczną rywalizację trzeciego sierpnia od etapu z Gdańska do Bydgoszczy. Dzień później zawodnicy przeniosą się do Torunia, gdzie odbędzie się start honorowy drugiego etapu.
Bardzo chcieliśmy, żeby Toruń był na mapie tego siedemdziesiątego pierwszego Tour de Pologne, ponieważ no, Toruń mi osobiście się kojarzy zawsze z kolarstwem. Tutaj ścigałem się jako zawodnik, stąd pochodzi wielu świetnych zawodników.
Do udziału w wyścigu dookoła Polski przystąpi dziewiętnaście najlepszych zespołów złożonych z gwiazd światowego kolarstwa. Organizatorzy liczą, że wśród nich nie zabraknie zawodników pochodzących z Torunia, Michała Gołasia i Michała Kwiatkowskiego. Dokładną trasę siedemdziesiątego pierwszego Tour de Pologne poznamy dwudziestego marca. W Pucharze Polski pierwszoligowa Zolesz Gwiazda zmierzyła się z występującą w Superlidze tenisa stołowego Pogonią Lębork. Stawką spotkania był awans do turnieju finałowego. Mimo wyżej notowanego przeciwnika bydgoszczanie przystąpili do meczu bez kompleksów.
Szanse oceniam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i, i myślę, że pierwszy raz drużyna z Kujawsko-Pomorskiego zagra w finale Pucharu Polski, gdzie grają tylko cztery drużyny z kraju, także no jest to duża szansa, no i myślę, że wykorzystamy to.
Półfinał, w którym gra toczyła się do czterech wygranych meczów, dobrze rozpoczął Patryk Jędrzejewski z Gwiazdy, wygrywając trzy do zera. Jednak Pogoń nie składała broni. Zwycięzcę całego spotkania wyłonił dopiero ostatni, siódmy pojedynek. W nim lepsi okazali się tenisiści Gwiazdy, którzy po raz pierwszy w historii zagrają w finale Pucharu Polski. Toruńska hala sportowo-widowiskowa pięknieje z dnia na dzień. Wykonawca budowy zakończył już praktycznie wszystkie prace konstrukcyjne, włącznie z zainstalowaniem ekranów L E D owych. Robotnicy przenieśli się więc do wnętrza obiektu.
Tutaj, gdzie jesteśmy, jest już na gotowo wykonana nawierzchnia betonowa, na której będzie zamontowana nawierzchnia Mondo.
Czyli nawierzchnia, na której już w przyszłym sezonie występować będą między innymi koszykarze, koszykarki i siatkarki. Podczas krótkiej wizyty w rodzinnym Toruniu obiekt odwiedził zawodnik Trefla Sopot Adam Waczyński.
Pierwsze wrażenie na pewno bardzo, bardzo pozytywne. Dużo miejsc siedzących i myślę, że no, Toruń potrzebuje takiej hali.
Hala sportowo-widowiskowa ma być gotowa do odbioru w czerwcu.